You and me, and how careless we could be.
Yeah.
Siemano, witajcie, ja jestem Trako, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przeanalizujemy sobie rok dwa tysiące dwudziesty drugi, który zbliża się już do końca. Widzicie to pierwszego stycznia, więc w sumie szczęśliwego nowego roku, a my już lecimy. Okej, więc słuchajcie, chcę od razu powiedzieć, że rok dwa tysiące dwudziesty drugi był dla mnie naprawdę mega fajnym rokiem. Dużo rzeczy się w tym roku y, działo, no i naprawdę dużo sukcesów y, objęliśmy, ale już to, słuchajcie, omawiamy, więc zostawcie łapeczkę, subika i tyle, lecimy. Styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czternastego stycznia wbijamy tysiąc subów.
Jest tysiąc! Dobra, mam czat na telefonie! Au!
Jakby dla mnie było to nadal takie wow, że wbiłem tysiąc subów, naprawdę nigdy bym nie pomyślał, a, zdał, a działo się to wtedy, kiedy spałem. Było to na tym kanale, na Trako V dwa. Jeżeli byście chcieli kiedyś tam live znowu, no to napiszcie. Ogólnie to mega szybko ten... Co?
Siema, Janie Browski.
Chłopie, ja tu film nagrywam.
Co tam u ciebie?
No zobacz.
Janie Browski.
Mogę poka-
A, Jan Browski kręci film.
Chcesz być na filmie?
Ten Jan, bo cię nie słyszę.
A. Halo.
O, słyszę cię, Janie Browski.
It's too late now. I remember everything.
Masz odsłuch? A tutaj gej nas ogłaszasz. I aż flashback jest z tego.
Co jest?
To jest...
Ale kozacki, ale kozacki.
Co?
O mi broski.
No, biur... Broski, no... Tutaj jest moja klawiaturka sobie, tutaj sobie leci coś, tutaj jest choineczka komuś tam jakieś gówno. Ja mam biurko stare ponad dwa metry, tutaj i tutaj.
Co?
Takie łączne. A to jest śmietnik.
O. Mm, też mam śmietnik.
A to jest kosz na śmieci dziewięć tysięcy ogólnie, którego kiedyś podpisałem. Czekaj, jeszcze to jest w ogóle? Tak, jeszcze jest, widać? Kosz na śmieci e, dziewięć tysięcy, oczywiście tutaj pod biureczkiem L E D z AliExpress za jedną złotóweczkę.
No widać właśnie.
Tam się o, oczywiście są podłączone na U S B, co nie?
Oddzielna dioda. O Jezus Maria, ale syf masz.
No, ja sobie strasznie. Ja, nie, ja, nie, ja słuchaj, ja jestem leniwy, nie lubię sprzątać.
To widzi, widzę.
No, a ogólnie to mam tak, cztery puszki G P S-a, trzy puszki Monstera i reszta to są jakieś sprzętowe rzeczy.
A.
Typu pudełka po zegarku i tak dalej.
To super.
No.
Dobra, to idź nagrywaj film na YouTube, żeby, żeby ci AdSense'a tego, żeby ci, yy, żebyś mówił w tym, tym yy, miesiącu.
No. Pozdrów YouTube'a.
Dobra, to weź nagrywaj i no. No i w sumie tyle.
Pozdrów widzów może.
O, pozdrawiam widzów.
No.
Weź, weź, to, weź to jeszcze do tego, do materiału wrzuć.
Spoko, mam to nagrane na telefonie.
O, to dobrze, to pozdrawiam widzów.
No, spoko.
Dobra, no to siemano, Trako.
Nara broski.
No.
<laughs> Oh my god, kocham Robolka. Robolek to jest... Co, zaczynamy. A więc słuchajcie, yy, trzydziestego pierwszego grudnia nagrałem event Kulis Sylwestrowy Fortnite Papa dwa tysiące dwudziesty pierwszy albo pierwszy Triple Edit i Quad Edit w dwa tysiące dwudziestym drugim. Miałem jak zrobić Triple Edit, który ma siedem tysięcy wyświetleń i jest to mega kozackie. Yy, dołączam do teamu. Był to team N K L, w którym też siedział na przykład Nozip, ale ten team się rozpadł yy, i zapomniałem o tym wam powiedzieć, ale, ale no tak jest. Yy, Okej, a więc teraz to, co oglądacie, to gadałem o każdym filmie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No i myślę, że byłoby to takie trochę monotonne, yy, dlatego yy, słuchajcie, będziemy gadać, yy, teraz opowiem wam o subach, ponieważ byłoby to za monotonne, jakbyśmy gadali trzynaście minut o yy, każdym z filmów. Yy, ale no, chcę wam podziękować za ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Yy, no i co, lecimy, nie? Yy, od początku, albo nie, trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Dokładnie rok temu, dwudziestego siódmego grudnia, ma-, miałem sześćset siedemdziesiąt cztery subskrypcje. No, sześćset sześćdziesiąt cztery. Więc ja wam chcę mega podziękować. Mam nadzieję, że rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie jeszcze lepszy. Do następnego. Nara, siema.
You and me. How careless we could be.